Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Daliggowski i idzie po mnie zombie. E, ja nie wiem, czemu ja ogólnie dzisiaj nagrałem filmik. Ja no, naprawdę, jeśli nie słyszycie już, e, po, jeśli, e, jak to nagrywam teraz jest czw... nie. Tak, jest czwartek. A ja w czwartek mam strasznie dużo lekcji. Mój Boże, za dużo mobów, nie mogę iść spać. Nie, w tym odcinku... Ja, ja, ja nie wiem, co ja chcę w tym odcinku zrobić w sumie. Co ja chcę w tym odcinku zrobić? Podpowiedzcie mi, bo już zapomniałem. Oprócz tego, żeby nie zginąć. No czemu tu tyle mobów jest, no? Pierwszy raz w życiu Creeper mi pomógł. Dobra, czy ja powiedziałem, co ja w tym odcinku chcę zrobić, czy nie? Iść spać. Jak się obudzimy, idziemy. Jak się otwiera mapę w tej grze? O! Nie tak. Jak się otwiera mapę? J? Okej. Okay. Ogólnie... O, to jest moja pierwsza śmierć, o. O, śmiesznie. Ja chcę się ogólnie kierować w stronę tą. Tutaj. To jest wschód chyba, nie? To jest wschód? Ja jestem zbyt zmęczony. Ja chcę się tam kierować. Tutaj jest dużo wody, więc sobie jakby popływamy sobie dzisiaj trochę. Ale ja zrobię tu waypointa i nazwę go Stara Baza Save. Okej, mamy waypointa jakby coś. Bo ja ogólnie nie będę brał ze sobą wszystkich rzeczy, które teraz mam w ekwipunku. No co to jest w ogóle? W jakim to języku jest napisane? Dobra, najpierw trzeba łódkę zrobić ogólnie, nie? A nie, przecież ja mam łódkę. Żegnaj, moja stara bazo. Nigdy cię nie zapomnę. Mniej więcej... No nie mogę cię zapomnieć, bo będziesz po prostu waypointem na zawsze, więc no. Dobra, więc gdzie ja chciałem płynąć? Już zapomniałem. A, tam. W tamtą mańkę, nie? Tak, tam. Ja, ja, ja jeszcze w, w ostatnim odcinku tutaj widziałem... Ja tutaj widziałem czarny statek piracki, taki z ciemnego drewna. Ja chcę zobaczyć, co to jest. Nie będziemy robić takiego dramatycznego rajda jak w ostatnim odcinku, ale chcę zobaczyć, czy coś nowego tam jest. O, pirat! <laughs> Pirat, co? Pirat! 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 O, loot bag. Jaki to był? Ja nie zdążyłem zauważyć, jaki to był. Szybko mówcie mi. Jaki to był loot bag? Uncommon, nie obchodzi mnie to. To jest taki, nie, nie jest taki sam statek. To jest jakiś inny, bogatszy chyba. Tu dźwięk zombie jest, ja jestem duży, mądry. Macie coś fajnego oprócz jabłek? W sumie...
O, Master Riposta, jakiś Master Cutlass, osiem przecinek dwa damage'a. Biorę zamiast diamentowego miecza, pas, dobry loot. Lol. A oni... Ale tu to jest statek piracki zombie, więc ja nie wiem. Iron Hammer. <gasps> Dobra, biorę za te slimy, bo te slimy mnie nie obchodzą, to jest lew wysp ze slime'ami. Nic nie ma. A, oni wszyscy na dole są. Co to jest? <gasps> Loot! Jakiś potato loot, ja tu... Co to za kill off? Nie, ja muszę, ja muszę go wziąć, ja nie wiem, co to jest. Abyssalite! Dobra, ja go biorę, nie obchodzą mnie te slimy. Kurczak. Dobra, schodzimy niżej. Tu gdzie zombie są. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale... Oni tu spawner mają, dobra, rozwalę im ten spawner. Dobra, schodzimy na dół. Ja mam ten mój nowy... O, tak mogę ich... Ile ich tam jest? Dobrze, że nie skoczyłem na dół. To oni wchodzą na górę. Jak oni wchodzą na górę? Oni się wspinają po sobie? Dobra, wszyscy. O nie, jeszcze szkielet. Loot? Jakiś słaby trochę. Kolejny kat. Już mam jednego. O nie! Trzynastcie. Trzynastka. Bane of Arthropods pięć. Ja tego nie biorę. Po co mi to jest? Ja mam lepsze rzeczy. Biorę, muszę wziąć ten dysk trzynaście, on jest legendarny. Tutaj są plecaki w, w tej paczce modów. Jak są, to ja muszę szybko zrobić, bo ja muszę szybko sprawdzić, czy są tutaj back. Jest! Jest backpack. Ty, ja mogę to zrobić chyba. Ja miałem skórę w swojej przed- poprzedniej bazie. To żeby moby podnosić, a to backpack. Ty, ja to mogę zrobić! Nie, nie mam złota. Dobra, kiedy indziej. Ale wezmę ten dysk trzynaście i tak, za wiaderka. Nie obchodzą mnie wiaderka. Jakieś dobre loot bugi tu są w ogóle? Sprawdźmy. Common. Legendary to zostawiam. Otworzymy tego buga. Nie mamy miejsca na nic, ale i tak go otworzymy. Jak coś będzie, to zrobimy. Naprawdę? Legendary loot bag i żelazny armor konia. Żartujesz teraz? Dobra. Wskakujemy do łodzi i idziemy dalej. To jest dużo, wiesz. Ale ja chcę znaleźć jakiś fajny teren. No taki... Taki, taki po prostu las to mnie nie obchodzi. Jakiś fajny teren chcę znaleźć. Płyniemy? Nie. I tak nie możemy już zmieścić nic. Znaleźliśmy miejsce. Uuu, jakieś górzaste góry tutaj są. Jezu, ten odcinek nie, ja w ogóle mi się chce spać, ale gram w Minecrafta, ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Tutaj jakiś fajny las jest. Tutaj są górzaste góry. Jakiś dungeon. Stonehenge w Minecrafcie znalazłem. Obczajmy Stonehenge. Chcę zobaczyć, co to jest. Ale bez jaj to wygląda jak Stonehenge. Dobra. Ja użyję swojego Backfire Cannona. Wow.
<gasps> O! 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 E. O! Pół H P! O! E, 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 Dlaczego? Co to było? Tam, jak, tam był jakiś Dark coś tam, Darth, Darth Vader jakiś tam był. Ja, ja, ja na środek jego chałupy przyszedłem i on mnie zamknął w jakimś. Ja nie wiem, czy to on... Jak głęboko pod ziemią jestem? W ogóle gdzie ja jestem? Dobra, przekopię się jeszcze dalej trochę, żeby nie przekopać się od razu nad tym typem. Czekaj, to w tą stronę muszę się kopać. Ja od niego uciekam, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Ja prawie zginąłem, miałem pół serduszka. Dobra, tu mogę już chyba wyjść. Ale ta łopata kosi. Spadam. Co to jest? Mówiłem wam, że Stonehenge istnieje w Minecrafcie. To jest jakiś... Ile Stonehenge tam jest? Widzicie to? Co? Gdzie ja jestem? Jak ten biom się nazywa? Mor! Co to jest mor? Cumować. <laughs> Co to jest cumować? Cumowanie, definicja. Unieruchomienie jednostki pływającej statku wodnego przy nabrzeżu, pomoście, burcie innej jednostki, boi pła... Ja stąd spadam. Ja robię jit i nie wiem, czy tu kiedykolwiek wrócę. Ja, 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 ja rozmyślałem, żeby tu sobie domek jakiś zbudować, jakąś bazę. Bo tutaj fajne góry są, fajne pagórki, ale jak tutaj tyle jakiś... Ja stąd spadam. Co tam jest? <gasps> Jakie góry fajne! Tam coś się... Ty, eksploracja w Minecrafcie nigdy nie była taka ciekawa jak w tej modyfikacji, nie? Ja po prostu płynę i podziwiam. Ty, ty, nie mów mi, że... Nie, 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 ha, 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 nie, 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 nie. Ja tam coś widziałem, coś tam było, coś co było w wysokości trzy, trzech bloków w górę. Czemu ten zombie jak tak dziwacznie wygląda? O co chodzi z tym biomem, z tymi wyspami tutaj? Nie okłamiecie mnie, ja tam coś widziałem, coś tam stało i to, co tam stało, miało wiel- wysokość trzech bloków w górę. I nie mówcie mi, że nie. Ile ja mam pomysł w tej górze dom. W tej czarnej. Wow. Ole, bo... Czarne drzewo. Nie wiecie co, ja, ja, ja ostatnio jak byłem w, ty, w tym czarnym biomie, tam pojawiały się jakieś duchy i jakieś... Zombie się tam bił.
Dobra, wiecie co, ja z tego terenu spadam. Zapamiętam. W następnym odcinku chyba tutaj pójdziemy i obczajmy, o co tutaj chodzi. Nie będziemy się bić. Zabierzemy podstawowe rzeczy, żeby jakby co to nie stracić wszystkiego. Przyjdziemy, obczajmy, może są friendly. O. Widziałem coś, coś tam było, ja... Coś tam było, coś tam było, tam widziałem coś. Nie, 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 nie okłamiecie mnie, ja coś widziałem. To! Co to jest? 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 Co, co to jest? Co to jest? Wiedziałem, że coś tam widziałem. To jest ten typ. On się teleportuje, czy jest ich dużo? Czy jest ich więcej po prostu? Slimy, uratujcie mnie. Ja w sumie się też, tro, ja też trochę myślę, żeby nie zrobić sobie bazy na jednej z tych wy, wysp, o cześć. Wysp slajmowych. Wyspach slajmowych, wiecie. I sobie mieć bazę w niebie. Nic mnie nie będzie biło i atakowało, a jak zdobędę jakiś jetpack... A jak zdobędę jakiś jetpack albo elytrę, albo... Nie, elytry chyba nie ma w tej wersji, czy jest? Nie, już zapomniałem, w której wersji. Jestem na jeden dwanaście kropka dwa. Była elytra w tej wersji już? Ja nie pamiętam. Dobra, tutaj są rzeki, coś tam, coś tam, ale mnie to nie obchodzi. Ja szukam fajnych terenów. Znaczy tutaj dużo fajnych terenów jest, ale ja szukam... Ty patrzcie na to, te zombie gonią tego zombie. Te zombie są dobre zombie? Tam jest villager zombie. Czemu tam jest villager zombie? Villagera zombie też biją. I zamienili go w jednego ze swoich. O co chodzi? Cześć, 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 Guardian. O, na tamtej wyspie na przykład. Ta, tam, tam ta wyspa jest fajna. Wiecie co, ja chyba tak zrobię. Czekaj, ja sprawdzę, czy w tej grze jest jetpack. Ja sprawdzę, jetpack. Jetpack, nie. Elit... O, jest elytra, dobra. A jest coś na przykład wing? Wings? Nie. E, fly. O. Firefly. <laughs> Twilight Forest? W tej grze jest... O, w tej modyfikacji, w tej paczce modów jest Powered Glider Chestplate. <gasps> To jest jetpack! To jest to, to jest to, to jest to! To jest glider i to jest powered glider, czyli to jest szybowiec, szybowca, szybowniczek. O, to jest ten latający. Ja bym ten latający chciał. To pewnie dro... W Biovelocity! Skąd to się bierze? Pod ziemią? Z moba? Skąd? Widzę! Co? Czym? Nie ty, wiedźmo. Ty, to, to coś. Co? Czemu on ma okulary? Nie, tu jest ten zombie. Cześć. Abyssal zombie. <gasps> On szybki jest. Dobra, on bije, on mnie też bije. Myślałem, że on jest jakiś przyjazny. Albo też mogę po prostu zrobić kolejny backfire cannon i latać backfire cannonem do bazy, jakbym musiał. Mogę gigantyczne schody zrobić, ale to by zepsuło wygląd w latającej wyspy. To już nie byłaby latająca wyspa.
Chyba dalej musimy eksplorować na piechtę. Ja się boję. Bardzo się boję na piechtę iść. Ale cóż, jak się schodzi stąd, o. Ten las bardzo ładnie wygląda. Jest dużo drewna. I Sakura Leaves. <gasps> Biegnij, biegnij. Co mnie zaatakowało? Lowness trzy, dlaczego? Co ja ci zrobiłem? Ja się boję tej gry, naprawdę. Flax? Wait! O! Co, czemu ja? Co się... O, o, o. Flax robi? Co się stało? Czemu ja zacząłem lewitować? Ło! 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 Czego? Feather Blossom. Ty to przez to. Ło! Okej, nie mogę tego zebrać nawet. Okej. Idziemy sobie stąd. Warto wiedzieć, że kwiaty tutaj powodują, że lewitujesz. Ja niby mam full... Idź sobie. Ja nie wiem czemu, ja nie wiem komu ufać. Ja wiem, że mam full diaksowe rzeczy, jeszcze mam jakieś Abyssalite, ja mam jakieś Master Cutlass Riposte, ale ja nadal się boję. Ja nie wiem, co ten gościu robi. Tamten, co go widziałem, co on znikał. Wygląda jak szkielet jakiś zmutowany. Dobra, Jezu, przestraszyłem się świni, ja usłyszałem kroki i już miałem na zawał paść, że coś po mnie idzie. Co to jest? Fade Leaf. Wow! U! Nie, nie, ja się nie... Nawet kwiaty tutaj są zmutowane jakie. Co jest? Co ja ci zrobiłem? Cinder Blossom? Ty podpalasz! Kwiaty podpalają, teleportują, lewitują. Co jeszcze? Czym ty jesteś? Nie wiem. Bramble. Bramble też bije. Muszę unik... Nie dość, że muszę unikać mobów, to jeszcze muszę unikać tajemniczych kwiatów, które się palą. O, meteor. Meteor znalazłem. Gdzie on leci, ten meteor? Chyba w moją stronę leci, jo. Tamta wieża. Ale jak on walnie, to on las podpali, nie? W wodę uderzył, na szczęście. To by chyba las podpalił, nie? Czy nie? One nie respią żadnych mobów, nie robią nic. Wither Rose, okej, tego nie dotykać. Creeper, tego tym bardziej nie dotykać. Jezu, eks eksploracja nigdy nie była taka fajna, naprawdę. Ja postaram się, ja, ja następną wyspę slime'ów, którą znajdę, robię tam bazę swoją, ostateczną. Ty, co tutaj na, nad wodą lewituje? Znaczy, no, a, to są kwiatki jakieś, no, nie umiem skakać. Wyspa slime'ów! Idziemy. Flower the Lily. Ale fajnie to wygląda. Czemu w Minecrafcie takich rzeczy nie ma? A co tam jest? To nie jest wyspa slime'ów. Cześć wiedźma, jak tam? Co tam? Ej, sąsiedzi, ja, be- ja się tu wprowadzam jakby co obok ciebie, nie? Nie rzucaj potkami w mój dom, spoko? Ty, ale te wyspy są duże dosyć.
One się różnią wielko... Uuuu, ej, yy, e, ja tego nie zbudowałem. Tam jest cegła i cobblestone. Cegła to nie jest... To, cegła sama się nie robi. Co tutaj jest? O, pod wodą tutaj coś jest, jakiś dungeon albo coś. Nie wiedziałem, że pod wodą takie coś może być. Dobra, ja wybieram tą wyspę, ponieważ jest trochę bardziej oddalona od wieży, a ja nie chcę idealnie obok wieży mieć bazę. Co to jest? Czy to są szczątki dinozaura? Ja nie wiem, ile użyć ma mój backfire cannon, ale chyba trochę jeszcze ma. Cześć, slime'ik. A wiem, wy szybcy jesteście szyb szybkie niż normalne slime. Wylądować w wodzie, wylądować w wodzie. Ej! Uuu! Dobra, wyluzuj. Przejmuję tą wyspę! Teraz to jest moja wyspa. Ta jak zrobić, żeby slimy się nie spełniły? To tego nie przemyślałem. Dobra, chyba fajne miejsce sobie wybrałem. Tam jest wieża. Tu jest wieża. Zachód słońca. Statek piracki. Cokolwiek to jest pływające tam. Początki naszej głównej bazy zaczynają się na tej wyspie. Pew- na pewno są większe wyspy niż ta, ale ja nie chcę mieć dużej wyspy. Jak z tego loot baga wydropi dobry loot, to musisz zasubskrybować i zalajkować ten filmik. Uwaga. To się wytnie. Jeśli filmik ci się spodobał, nie zapomnij walnąć łapę w górę, zasubskrybować, kliknąć dzwonek i dołączyć na mój serwer Discord. Błagam. Link w opisie. E, więc no, do zobaczenia. Ja chciałem skoczyć na dół, ale ja się boję, że mój backfire cannon się skończy. Ja jeszcze muszę pomyśleć nad sposobem, jak tutaj wchodzić bez backfire cannona. Ale no. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye.